Awantura na lewicy. Czarzasty, nie zwołam Rady. Włodzimierz Czarzasty, Rada Krajowa Nowej Lewicy nie odbędzie się. Przewodniczący Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty zapowiedział, że zarówno Rada Krajowa, jak i konwencja jego partii nie odbędą się w zapowiadanych wcześniej terminach. Jeżeli koleżanki i niektórzy koledzy mają ochotę się spotkać, zjeść ciastko, wypić kawę, bardzo proszę, powiedział. Tomasz Trela, jeden z posłów zawieszonych w ubiegłym tygodniu w prawach członka Nowej Lewicy, zapowiedział, że w sobotę 31 lipca odbędzie się Rada Krajowa Nowej Lewicy, która oceni działania przewodniczącego Włodzimierza Czarzastego. Nie odbędzie się Rada Krajowa na koniec lipca, dlatego, że, zgodnie z artykułem 27 Statutu Sojuszu Lewicy Demokratycznej Nowej Lewicy zwołuje tę Radę przewodniczący partii. Przewodniczącym partii jestem ja. W związku z tym informuję, że nie będę zwoływał Rady Krajowej, oznajmił Czarzasty w Rzeczpospolitej TV, emitowanej na portalu internetowym tej gazety. Podkreślił, że nie ma takich możliwości prawnych, aby osoby zawieszone przez zarząd zwoływały Radę Krajową. Jeżeli koleżanki i niektórzy koledzy mają ochotę się spotkać, zjeść ciastko, wypić kawę, bardzo proszę. Naprawdę nie ma problemu, dodał. Pytany, czy 11 września odbędzie się konwencja partii, również odpowiedział negatywnie. Ta konwencja, RED, miała się spotkać i uczcić SLD. Ale się okazało, że była propozycja jej zwołania głównie w celu zmiany statutu, który miał wyeliminować partię pana Roberta Biedronia, w związku z tym się nie odbędzie, wyjaśnił. Sobotnie zawirowania. Jak pisaliśmy w interii.pl, w ubiegłą sobotę Czarzasty zawiesił sześcioro posłów, członków zarządu ugrupowania, Tomasza Trelę, Karolinę Pawliczak, Wiesława Szczepańskiego, Wiesława Buża, Jacka Czerniaka i Bogusława Wontora. W uzasadnieniu tej decyzji wskazywał, że politycy skierowali do niego list, w którym podważono fakt zaciągnięcia w imieniu partii zobowiązań politycznych dotyczących zasad i trybu konsolidacji dawnego SLD oraz Wiosny Roberta Biedronia. Zaznaczył, że parlamentarzyści nie skorzystali z zaproszeń do bezpośredniej rozmowy i ocenił, że rozpowszechnienie treści listu poza strukturami Nowej Lewicy było zamierzonym i jedynym celem posłów oraz posłanek. Później Trela poinformował, że kolejni członkowie zarządu Nowej Lewicy Sebastian Wierzbicki i Wincenty Elsner zostali zawieszeni przez Czarzastego w prawach członka. Zawieszeni sprzeciwiają się powołaniu w partii tylko dwóch frakcji. W sobotę od południa w Warszawie obradował zarząd Nowej Lewicy. Po jego posiedzeniu lider Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty przekazał, że zarząd podjął uchwałę o powołaniu dwóch frakcji, Sojuszu Lewicy Demokratycznej i frakcji Wiosna.
Zarząd podtrzymał decyzję przewodniczącego o zawieszeniach. Temat uważam za zakończony, mówił po posiedzeniu zarządu Czarzasty. To są uzurpatorskie działania, na co się nie godzimy. Lewica staje się partią dyktatorską, autorytarną, a to powinna być partia demokratyczna, do której się zapisywaliśmy, powiedziała Interii.pl poseł Karolina Pawliczak z Nowej Lewicy, jedna z przeciwniczek Włodzimierza Czarzastego.